Oluju! A!
Przystosowuje się o wiele lepiej niż pozostałe obiekty.
I tak zamierzam go wycofać. Był w środku zdecydowanie za długo.
Jeszcze nie. Wciąż jesteśmy zbyt daleko od celu.
Nie możemy ryzykować.
Wcale.
Godzinka lub dwie nie robią różnicy.
Okej.
Może omówimy to w sali konferencyjnej. Pozwól Desmondowi rozprostować nieco nogi.
Naprawdę nie uważam, żeby było konieczne.
Warren, proszę cię.
Dobrze.
Dobrze. Dobrze. Dobrze. Dobrze. Dobrze. Dobrze. Nie zgadzam się! Pozdro dla tych, którzy wiedzą, z czego to jest. Z jakiego kabaretu. <laughs> A w ogóle to co, o co chodzi?
Kwestionowanie mojego autorytetu w obecności więźnia. Jest na to pewne określenie. Niesubordynacja.
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
No, w jednej bluzie łazić na stop. Masakra.
Jest na to pewne określenie, głupota.
O? A to co?
Nie podoba mi się kwestionowanie mojego autorytetu w obecności więźnia.
Teraz chyba słychać jeszcze gorzej niż poprzednio.
Jest na to pewne określenie.
Nacja.
Niesubordynacja.
A mnie nie podoba się to, że próbujesz go zabić, zanim skończymy naszą pracę.
<laughs>
Jest na to pewne określenie, głupota.
Lucy, to nie zależy ode mnie. Nie ja ustaliłem terminy, ale wiem, że nie należy ich przekraczać.
Jak mu światło przez głowę przechodzi.
Chcesz skończyć jak Leila?
Wiem, że po wypadku wszyscy są na skraju wytrzymałości.
I dlatego nie możemy sobie pozwolić na cackanie się z nim.
Dates.
Jeśli będziemy go za bardzo naciskać, to się wyłączy, a wtedy nie będziemy mieli nic.
Teraz też nic nie mamy.
Ale będziemy mieli. Musisz mieć tylko trochę wiary.
Dobrze, ale chcę, żebyś wymyśliła coś, co zwiększy wydajność. Nie możemy przerywać za każdym razem, gdy się trochę zmęczy. Wystarczy, że musimy przekopać się przez te wszystkie bezużyteczne wspomnienia.
Jak to bezużyteczne?
Zrobię co w mojej mocy.
Bez nich nie byłoby gry. A, dobra. Ja ich nie podsłuchiwałem. Biegnij, Desmond, biegnij!
Ja tu cały czas byłem. O, dobra, dopiero tam są. Siedziałem sobie na fotelu, piłem kawkę. Coś tego jest. No, nie idą? What? What? What's up?
Na dziś skończyliśmy, panie Miles. Sugeruję powrót do swojego pokoju i odpoczynek.
A, to jest mój pokój, spoko. Dlaczego? Grażynko, dlaczego? A nie, jaki tam Lucy. Lucy, no? Siema. Heheszki. Ten sobie idzie. Co tam, Lucy? Co tu jeszcze jest fajnego? Ludzie, jak jasno, gorzej niż w psychiatryku. Chociaż w Outlastie było ciemno. Ja nie grałem, ale oglądałem. I nie wiem, czego ci ludzie się boją. W ogóle. Ja się tam nie bałem. Ja się bałem tylko jak. Dobra, u Isamu oglądałem, jak on się darł, to się bałem. A mogę to zhakować? Nie mogę. A mogę coś innego zrobić? Ja już nie pamiętam tej gry. Mogę z nią pogadać? O, siema.
Więc naprawdę jesteś jednym z nich? Jak Altair?
Tak i nie.
To znaczy?
Miałem zostać jednym z nich, ale gdy miałem 16 lat, uciekłem z farmy.
Farmy?
Tak, tak nazywali miejsce, gdzie dorastałem. Farma. Trochę jak Masjaf, tylko nie taka straszna.
Nie ma sens nie bój się.
Po prostu mała społeczność, razem jakieś 30 osób na pustkowiu.
Fajny długopis.
No wiesz, poza rejestrem.
Dlaczego?
Myślałem, że rodzice to po prostu stuknięci hipisi próbujący wyrwać nas spod władzy systemu. Tata zawsze opowiadał o wrogach, o tym, jak będą nas szukać, że musimy być gotowi. Nikt nigdy się nie zjawił. Nic się nie stało.
Dlaczego uciekłeś?
Nie wolno mi było opuszczać tego miejsca.
Mam wszystkie palce?
Nigdy. Wiesz, jakie to uczucie być zamkniętym ze świadomością, że na zewnątrz jest świat, którego nigdy nie zobaczysz?
Pokażcie mi ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie tęsknisz za rodzicami?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie.
Dobra, wszystkie.
Nie byli dla mnie rodziną, tylko strażnikami.
Fajny tablet, co to za firma?
A ja byłem więźniem.
Brzmi, jakby po prostu chcieli cię chronić.
Po tym, co się stało, sam nie wiem.
Nie widzę.
Może mieli rację.
Przepraszam, nie chciałam rozgrzebywać przeszłości.
Lelelele.
W porządku. Mam przynajmniej o czym myśleć.
Postaraj się przespać. Jutro czeka nas długi dzień.
Dlaczego? O, jeszcze.
Mam pytanie, zanim się położę.
O.
Jasne.
Jak mnie znaleźli? Chodzi mi o to, że nie zbliżałem się do asasynów od 10 lat.
Używałeś prawdziwego nazwiska?
Nie? Dopiero tutaj.
Kart kredytowych?
Tylko gotówki.
Telefonu?
Nie mam do kogo dzwonić.
Prawa jazdy?
Na motor. Jedyna zachcianka.
No i masz odpowiedź.
Lol.
Zdjęcie i odciski palców.
Przecież to firma farmaceutyczna. Co Abstergo ma wspólnego z Wydziałem Ruchu?
Desmondzie, oni mają swoich ludzi wszędzie. To... Przepraszam, nie mogę o tym rozmawiać.
Ale chciałeś powiedzieć. No powiedz. No Lucy.
A rozumiem, że jak mi się drzwi tam otworzyły, to już mam sobie iść. No dobra. A. Lol.
Niech to szlag, zamknęli drzwi.
I co? I nawet nie mogę się przebrać. Ja nawet nie mogę sprawdzić. A do WC mogę? O, do WC mogę. WC zawsze spoko. Siu. Okej, i jedziemy dalej. Co? Aha, ja się miałem położyć, tak? Okej. Ale dopiero jest 11:30 wieczorem w nocy. Co to było?
Muszę przyznać, że pobudka z widokiem na pana może napędzić strachu, doktorze. Obserwuje mnie pan w czasie snu?
Zawsze pana obserwujemy. Proszę wstać. Mamy dziś dużo pracy.
Ciekawe, kogo dziś przyjdzie mi zabić.
Jak to?
Proszę tak nie szarżować. Pańscy przodkowie myśleli prawie poprawnie, panie Miles.
<laughs>
Jeśli śmierć paru ludzi, do tego złych ludzi, może ocalić życie tysięcy, cóż, to niewielka ofiara.
Co to znaczy prawie?
Nie pociągnęli tego rozumowania dostatecznie daleko, używając nieco oklepanego porównania. Korupcja jest jak rak. Można wyciąć guzy, ale jeśli nie usunie się źródła choroby, jest to tylko kupienie odrobiny czasu. Nic się nie zmienia bez interwencji na dużą skalę.
Chemioterapia dla mas.
On tak patrzy.
Edukacja, reedukacja dla ścisłości, ale to nie takie proste i nie zawsze się udaje.
<laughs>
Niech zgadnę.
Mogę iść?
Wy macie coś lepszego.
Nie mogę się ruszyć nawet.
Co to niby jest?
<laughs> Chciałby pan, żebym się wygadał.
No pewnie, gadaj, stary. To co, wbijamy do Animusa? Jazda. O, bez przedłużania. Nie mogę robić takich długich odcinków, kurczę, bo to i się pewnie ciężko ogląda i w ogóle i ciężko się też nagrywa. I 3 godziny się obrabia i jeszcze więcej wgrywa. Nie no, już tyle to może nie. Co i drugi ten blok pamięci?
Gdy będziesz gotowy, wybierz wspomnienie, które chciałbyś zobaczyć.
No okej, no. Wybrałem.
Przygotowanie jest podstawą sukcesu.
Altair! Ty żyjesz?
Oczyść obszar z łuczników i straży, zanim zajmiesz się celem zamachu.
O. Patrz, nie miał palca.
Ja żyję? Widziałem przecież, jak mnie zadźgałeś. Czułem uścisk śmierci.
Widziałeś to, co chciałem, żebyś zobaczył. A potem spałeś snem umarłych. Wszystko po to, byś mógł zbudzić się do nowego życia.
Po co?
O.
Altairze, pamiętasz, w imię czego walczą?
O pokój we wszystkich sprawach.
Sorry.
Tak, we wszystkich. Nie wystarczy skończyć z przemocą jednego człowieka wobec drugiego.
Trochę śpiący. Ale...
Odnosi się to również do spokoju wewnętrznego. Nie można mieć jednego bez drugiego.
Piątek 13 dzisiaj. Fuck yeah.
Tak mówią.
Tak, jest! Ale ty, synu, nie odnalazłeś jeszcze tego spokoju.
Kto lubi piątki 13, łapa w górę.
To niestety widać. Jesteś arogancki i zbyt pewny siebie.
Hehe. Na pewno nikt tu nie lubi piątków 13, ale ja uwielbiam.
A czy to nie ty mówiłeś, że nic nie jest prawdziwe i że wszystko jest dozwolone?
Nie pojmujesz prawdziwego znaczenia tego stwierdzenia, moje dziecko. Nie po to jesteś wolny, byś mógł robić, co zechcesz.
No. To jest złożone.
To wiedza ma prowadzić twoje zmysły. Wymaga mądrości, której tobie najwyraźniej brakuje.
Co się ze mną stanie?
Powinienem cię zabić za ból, który na nas sprowadziłeś. Malik sądzi, że tak byłoby sprawiedliwie. Twoje życie za życie jego brata. Byłaby to jednak strata mojego czasu i twoich talentów. Zważ, że pozbawiliśmy cię twojego dobytku. Rangi również. Jesteś nowicjuszem. Dzieckiem jeszcze tak jak w dniu, w którym trafiłeś do zakonu po raz pierwszy. Daję ci szansę na odkupienie. Zapracujesz na miejsce w bractwie.
Już coś zaplanowałeś.
Najpierw musisz mi udowodnić, że pamiętasz, co to znaczy być asasynem.
Pamiętam.
Więc chcesz, żebym zabił.
Nie, przynajmniej na razie. Teraz musisz na nowo stać się uczniem.
Nie ma takiej potrzeby.
Inni wyręczali cię, wyszukując cele za ciebie. Od dziś sam będziesz je sobie znajdował.
Jeśli taka twoja wola.
Tak.
Okej.
Powiedz mi więc, co mam zrobić.
Zostaliśmy zdradzeni. Ktoś pomagał Robertowi de Sable. Ktoś z naszych.
Okay.
Musisz go znaleźć, przyprowadzić tutaj i przesłuchać.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o zdrajcy?
A, o to właśnie chodzi. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz. Reszta należy do ciebie.
Nic mi nie dałeś. Zabrałeś mi broń. I HP mi zabrałeś. Jesteś zdegradowany. Tracisz miecz, tracisz ukryte ostrze. Jak to? Tracisz krótki miecz, tracisz zdolność zabójstwa kontra. To jest najlepsze, tracisz zdolności. Gościu mnie zabił, zmartwychwstał i kurde...
Widzę, jak się na mnie gapisz. No widzę, jak patrzysz. No nie patrz się teraz. No i co? Pokój. <laughs> Dobra. Letymy. Tam mamy misyjkę. Dokładniej to tu. Pewnie ten gościu nas będzie uczył.
Pokój z tobą, Altairze.
Zejdź mi z drogi.
I z tobą.
Tak, Al Mualim prosił, żebym ci pomagał.
<laughs>
Żebym przypomniał ci, jak polujemy na nasze ofiary.
Wiem, jak to się robi.
Ja pamiętam.
Możliwe, ale nie mam zamiaru być nieposłuszny.
Chyba.
Pośpiesz się.
Assassins mają do swej dyspozycji liczne narzędzia.
Asasjun!
Tak, tak. Możemy podsłuchiwać, kraść, możemy zastraszać przemocą.
Dobrze, pamiętasz?
Więc mam pójść między ludzi i dowiedzieć się czegoś o zdrajcy?
Tak, zacznij od wioskowego targu.
Ja to już 10 minut nagrania.
To tam po raz pierwszy go zauważyliśmy.
Jezu, jak to szybko leci.
Wiesz, kto to jest?
Być może.
Więc powiedz mi, kto to i zakończmy sprawę.
Nie tak to działa. Idź już.
<laughs>
I pamiętaj, zacznij poszukiwania na targu.
Żebym wiedział, gdzie jest targ. A dobra.
Jak można być tak nieostrożnym?
Gra mi powie. A. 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 Bum. A. Bum. Lecę. Lecę. O, spadłem. Lecę. A! Trafiłem do ściany.
Dlaczego on tak goni?
A, lecę dalej, lecę dalej, lecę. O, skok wiary. Usiądź na ławce i namierz cel. Okej. Kamera.
Wiem, co widziałeś. Masun otworzył bramę.
Aha.
Wpuścił templariuszy.
To Masun.
Musisz powiedzieć Al-Mualimowi.
Nie mogę. Masun nie działał sam. Ktoś wewnątrz fortecy mu pomaga.
Skąd ten pomysł?
O.
Wymienia się listami z kimś ze środka.
Murzyn.
Wyplatacz koszy nosi je dla niego.
To nie powód, żeby milczeć.
Nic nie mam do murzynów. Nie jestem rasistą.
Ha! Ale wyplatacz doręczył mu list tuż przed atakiem. Podejrzewam, że w liście był rozkaz otwarcia bramy.
Porozmawiaj więc z wyplataczem. Może podać imię wspólnika Masuna.
Zniknął! Boi się, że zostanie w to wciągnięty.
Ha! Pewnie chowa się w którymś ze swoich koszy.
Jak to zniknął? <laughs> Zmieściłby się. Dochodzenie zakończone.
Dokąd tak pędzi?
I to ich w ogóle nie rusza, że...
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
Po co to komu?
Że nie mam innej broni, bieda.
Po co on to robi?
Chyba się
Co mogło go skłonić do biegania?
Nie powinien tego robić.
Ej no.
Ciekawe, czy ktoś go ściga.
Nie może sobie człowiek biec normalnie. Jak ja lecę do szkoły, to nikt nie mówi, że jestem jakiś dziwny. No schodź.
Proszę, tylko jeden. Wszystko straciliśmy w czasie ataku i nie mamy gdzie trzymać naszego ziarna.
Ja nie mogę teraz. Jestem zajęty.
Chodzi o ten list?
Jaki list?
List, który dostałeś, kiedy tu weszłam? Złe wieści?
Nie wiem, o czym mówisz. Słuchaj, zobaczę, co da się zrobić, ale proszę.
Jak ona ma włosy?
Muszę teraz być sam. Przyjdź później.
Jak chcesz.
Ale ma hitboxa. Czy jak to się to nazywa? Kradzież kieszonkowa. Tak, kolejna z rodzajów zadań. Fajnie by było, gdyby się tak szybko udało. Udało się. Haha! Nie, w ogóle się nie ogarnął. Ja jestem tylko mnichem biednym i w ogóle. Dobra, żartowałem.
Co on robi?
What's up?
Zrobi komuś krzywdę. Nie rób tego więcej.
Widzę, jak na mnie patrzycie. Co mówicie?
Czy on poskładał zmysły?
Zdrajca?
Wyżej.
Nie jestem zdrajcą!
Wyżej.
To Al Mualim nas zdradził. Zobaczycie. Wkrótce wasze oczy otworzą się na prawdę. Stoimy na progu między starym i nowym światem. Lepszym miejscem, gdzie wszyscy będą równi. Ale tacy ludzie jak Al Mualim chcą zniszczyć to marzenie.
Dalej.
Dzisiejszy atak był tylko pierwszym z wielu. Jeśli nie ukorzycie się, przyjdą następne. Zejdźcie z drogi grzechu. Powstańcie przeciwko szaleńcowi z Masjafu. Przejrzyjcie jego kłamstwa.
Tak, i przesłuchiwanie to kolejny z rodzajów. No, posuńcie dupy, ludzie. Podsłuchiwanie to kolejny z rodzajów śledztwa, sposobów na wydobycie informacji. Podsłuchiwanie jest najprostsze, bo po prostu siadamy na ławce, słuchamy tego, co oni mówią. Oni mają na nas wywalone. Przynajmniej tak jest w jedynce, bo w następnych Assassinach wszelkie misje podsłuchiwania to jest masakra. Chociaż w dwójce chyba... Nie pamiętam, jak to było w dwójce. Ale tak. Później jest ta kradzież kieszonkowa, która później pomału zanika chyba w sumie. A tutaj mamy gościa,
To nie było mądre.
którego mamy pobić. Bo... Oła. Oła. Kurde. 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 Kurde, bo mam tylko jeden synchronizacji. Nie mam synchronizacji.
Dość! Poddaję się! Poddaję!
A.
A więc mów szybko. Nie interesują mnie twoje gierki.
Słaby.
Czemu nas zdradziłeś i komu służysz?
Służyliśmy templariuszom. Ty też powinieneś. Ich sprawa jest słuszna.
My?
Jamal. To on powiedział mi o ich planach. Poprosił, żebym otworzył bramę.
Zdradziłeś nas. Ludzi, którzy nazywali cię bratem i chronili cię przed krzywdą.
Robiłem to, w co wierzyłem. Ale jeśli musisz mnie za to zabić, niech tak będzie. Nie boję się śmierci.
Nie ja decyduję o twoim losie. Osądzi cię Al Mualim.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Okej.
Jesteś oskarżony o zdradę naszego bractwa i otwarcie bramy naszym wrogom.
Dochodzenie zakończone. Przyprowadź Masunę do Al-Mualima.
Jak odpowiesz na te zarzuty?
Żadnemu z nich nie zaprzeczę. Jestem dumny z tego, co zrobiłem. Żałuję tylko, że im się nie udało.
Dałem ci szansę, żeby wyrazić skruchę, wyrzec się zła, które kryjesz w sercu.
To nie zło, lecz prawda. Nie mam za co się kajać.
A więc umrzesz.
Yeah! Yeah.
Spisałeś się dobrze, Altairze, i zasłużyłeś, by ponownie nosić ostrze.
Fuck yeah.
A co z tym, który mu pomógł?
To się jeszcze okaże. Niektórzy czynią zło ze strachu lub ignorancji. Tych da się ocalić. Inni cierpią na skażenie woli, zatrucie umysłu. Tych należy niszczyć. Wkrótce dowiemy się, jakim człowiekiem jest Jamal.
Okej. Jak on trzyma ten miecz?
A więc przeszedłem twój test. Co teraz?
Ho, ho, ho.
On go nie trzyma, on jest przypięty do jego ręki.
Dziecko moje, dopiero zaczęliśmy. Mam tutaj listę. Zdobi ją 9 imion. 9 mężczyzn, którzy muszą zginąć.
Dobra, nie będę spoilerował, bo chciałem coś powiedzieć.
To roznosiciele zarazy, podżegacze wojenni. Ich władza i wpływy trawią ziemię świętą od środka i sprawiają, że krucjaty nie ustają.
Chociaż nie wiem.
Znajdziesz ich i zabijesz.
Jeśli jest ktoś, kto jeszcze nie widział żadnego Assassina, to pozdro dla niego za zacofanie.
W ten sposób zasiejesz ziarno pokoju zarówno dla religii, jak i dla siebie. W ten sposób możesz zyskać odkupienie.
I niech się nie nazywa graczem. No sorry.
9 istnień w zamian za moje.
To mało.
Według mnie to wielce hojna propozycja. Masz jakieś pytania?
Tylko jedno. Gdzie mam zacząć?
Bardzo dobrze. Jedź do Damaszku. Znajdź na czarnym rynku kupca imieniem Tamir. Niech on będzie pierwszym, który zginie. Nie zapomnij odwiedzić biura, gdy już będziesz na miejscu. Wyślę ptaka z wiadomością do Rafika, żeby cię oczekiwał. Porozmawiaj z nim. Ma ci wiele do zaoferowania.
Okej. Pogadamy sobie.
Jeśli uważasz, że tak jest najlepiej.
Tak uważam. Poza tym nie możesz rozpocząć misji bez jego zgody.
Co to za bzdury? Nie potrzebuję jego <laughs> pozwolenia. To strata czasu.
To właśnie cena za twoje błędy. Jesteś odpowiedzialny nie tylko przede mną, ale przed całym bractwem.
Niech i tak będzie.
No dzięki, wiesz.
Weź swoje rzeczy i idź. Udowodnij, że jesteś jeszcze coś wart.
Nie mogę tam podejść bliżej. A, okej. Ukryte ostrze. Najprostsze na świecie. Najlepsze było w trójce w sumie. Znaczy, trochę mi się nie podobało to, że to były tak naprawdę noże, ale... Synchronizacja w swoim pierwszego stopnia. Zdobywasz nową broń, miecz, zdobywasz nową broń, ukryte ostrze, możesz poćwiczyć na dziedzińcu. Juhu. Mogę poćwiczyć na dziedzińcu? Takiego wała. Musisz poćwiczyć na dziedzińcu.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem.
Wiem, jak się władać ostrzem. Może pokażesz im to i owo.
Może pokażesz im, co potrafisz?
Co potrafisz? Uuu, nie pamiętam całkiem. Bum.
Doskonale.
Ja!
Mistrzostwo!
No, nawet spoko mi idzie. Ja, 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 gin.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Bo... I to jest takie podstawowe zabójstwo.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Spoko. No. Ale co? Myślę, że jedno śledztwo było. To chyba w tym odcinku starczy, nie? Załatwiliśmy sprawę. Dostaliśmy nasze ukryte ostrze. Jak widzicie, on nie ma palca, bo starzy asasini to była jakby cena za posiadanie tego ostrza. I ono się pojawia w miejscu tego palca. Także w ogóle te pierwsze stare zasady asasynów były hardkorowe i później dopiero stali się ciotami w ogóle i pistoletami się nawalali na rękawach. Dobra. Tu co? Tu sobie rozwalimy, bo co? A, nie ma sprzedaży. Jak poleciała ta waza? Pokażę wam zabójstwo cywila. Boom. Za które tracimy zdrowie. Zero krwi. Bo po co krew? Ale życie się za chwilę odnowi, jak będziemy anonimowi nadal. O, właśnie. I z powrotem możemy korzystać z wzroku orła.
I co? Ja myślę, że to tyle w tym odcinku.
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie.
W następnym już pojedziemy sobie do Damaszku.
Jak można być
Pokażę wam jeszcze konia.
Nie ma potrzeby.
Dokąd on pobiegł?
Konie, bo można sobie nawet wybrać. Tak, pięknie. Ja zawsze biorę tego białego, bo tak fajnie ten pasuje, nie? No. Jak się, aha, no, na shift się siada. Kiedyś niby była teoria, że one jakoś mają różną prędkość, ale to tam. Nieprawda. Okej. No to co? To tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jak wam się podobało. A, wiecie co robić tam na dole. No. Komenty, łapki. Jak się podobało.
Wystraszyłeś mnie.
Jak się bardzo podobało, możecie zasubskrybować kanał. No. Możesz też udostępnić znajomym, pokazać.
Ja!
Ja będę kończył. Odjeżdżam w stronę zachodzącego słońca. Postaram się nie zabijać ludzi. I na razie.